Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z WOTA. Widzicie, gram tym babokiem, ale powiem wam, że to jest, że to nie jest zwykły babok. Fajny jest Wespe, kurde, dwa fragi już mam. I bardzo mi się podoba ten baboczek, powiem wam. E, jak widzicie, mam Pluton, ale włączyłem sobie głosowy, żeby gościu nic nie gadał. Ale teraz może być problem, ponieważ zostaliśmy tylko my, T czterdzieści sześć i Toldi. Toldi, jak wiadomo, słaby czołg bardzo. To niby i ta premka, no ale... Kurczę. No cóż, takie, takie uroki baboka. A co to jest? A, Czincza. O! Gościu tym Wespe się odpłacił za mnie. O. A, medium trzy. Okej. Ten gościu chyba nie widzi tego mediuma albo udaje. O, Toldi stoi. Z trzema H P. Nie no, B T siedem już go wykończy. Plecy, ziomek, plecy!
Trafienie w przedział amunicyjny.
I medium go wykończy.
Ale nie doszło do eksplozji.
O, Toldi. Dobra, Toldi się obudził, ale w najgorszym momencie. Cóż, wydaje mi się, że ten odcinek będzie składał się tylko z Wespe. Będę grał tylko właśnie tą artą. Wiecie co? Ile to kosztuje działo nowe, bo to działo jest strasznie niecelne. Jak na przykład na Kareli grałem, albo na Malinówce, to... O, tak jak myślałem. No to cóż, jak ten gościu już nie gra, to możemy zagrać sobie spokojnie te trzydzieści cztery. Oby tylko nie wylosowało na siódemki. Uwaga, uwaga. No, spoko. Na trójki. I na czwórki, i na piątki. Chciałem sprzedałem, wiecie co? Chciałem sobie kupić tego. Eee, jak mu tam? A, typ dziewięćdziesiąt pięć, to jest, typ dziewięćdziesiąt pięć jest dobry. O, pancer jeden C, tak? Tak, pancer jeden C. Nie no, Churchill trzy to spoko nawet, tylko ja mówiłem wam, pamiętacie, jak tym Churchillem grałem, e, to w ogóle kawuki nie przebijałem, kawulca w ogóle.
To był, jed-, to był jedyny minus. E, drugi minus, że wolny. No. Już ciekawy jestem, gdzie ten sztuk pojedzie. A pojadę tam za K W-ką. K W jeden S to jest T sześćdziesiąt siedem. Oj, Experimental i Durchschlagwagen D W dwa. Taką ma ten czołg ksywkę. O, Crusader. Baboka. Ale nawet bez baboków. To jest o dziwo. Tym oj, Experimental można nawet niezły wynik wykręcić. O. G R jeden. A to co podjechało? A, nie no. Zbyt dużo się tam wystawiło i to jeszcze S T W Z to jest dobre. Ostatnio mnie rozwaliło. To na to trzeba uważać. Ale nie, jak już tutaj widać, nasi podjechali. To aż tak źle nie jest. Mamy znowu S T W Z. A podjadę tu pomóc naszym. Do, tu domek zasłania. T sześćdziesiąt siedem podjechał. Z tym B D G R-em może być problem. Z przebiciem B D G R-a. A tutaj podjechał T trzydzieści cztery. No dziwię mu się, że miał odwagę. O. Aj, nie trafiłem. Spoko, tutaj można wyjechać. I uwaga, czy go dobijemy. Co mnie wali? No słuchajcie, to było dziwne teraz. Pewnie spot taki mały. A już ten B D G R dalej tam stoi. Na B D G R-a trzeba uważać, on może nieźle wyrąbać. O! Sztuk kontra V K, O I X T P. To mogę się założyć, że sztuk trzy G zaraz zginął. A nie, sztuk A. Przez chwilę miałem tą L T W Z. Pojedziemy do tej L T W Z z trzeciego poziomu. Tak, ostatnia trójka.
Dziwię się, że jeszcze nie wykończyli. To jeden Heavy. Wow! Oj, eksperyment ja zniszczył?
Gąsienica zerwana, stoimy!
Co to? Panzer cztery H.
Radio operator trafiony.
L T W Z i Panzer cztery H. Był spot. Kurczę, skąd ja miałem wiedzieć, że tam Panzer cztery H stoi? Ale nie, już Crusader jedzie. Zobaczymy, czy jego też trafią, czy się tylko na mnie wzięli. O, widać! Spot.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Będziemy tam ładować przez chwilę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło!
O.
Przeciwnik oberwał! Radio uszkodzone. Tracimy łączność.
Zmienimy miejsce.
Wynośmy się stąd.
Oj. No niestety, tak się kończy. To czym by tu zagrać? Wespe czy Panzer jeden? O, to jest pytanie. Dobra, tego sobie sprzedam, bo już mi jest niepotrzebny. Zobaczymy, czy z Wespe da się, dać, da się dostać do G W sto. Zaraz zobaczymy. O, Grill. Hummel, A G W Panther, G W Tiger P, G W Tiger i G, tak, G W sto. Cóż, także szybka bitewka będzie, myślę. Nie o to, żeby nie zniszczyli tak szybko, tylko że wiecie, nasi zniszczą. No, czwórki, nieźle. Dobrze jest. U nich Bizon i Wespe w Plutonie. To co to, to jest? Aha, Panzer trzydzieści osiem N A. A to jest ten N osiem coś tam... Czekajcie, co, co to było? A, M osiem A jeden, tak? Dobrze? O, to jest ta arta z czwartego poziomu, na którą my zbieramy. Jeśli oczywiście chcecie jakieś powtóreczki przysyłać, ja coś może jakiś odcinek z wami, to w opisie znajdziecie mój e-mail i proszę wysyłać. Będę odpowiadał, bo na e-maila praktycznie codziennie wchodzę. Powieszmy na haubicę trochę, to jest Hetzera.
Ruszać się.
Taką tą najlepszą.
Chcecie żyć wiecznie?
O, dwieście... O tak, dwieście H P. No tu wiecie, cienko, sto trzydzieści. Ale nie, stąd można nieźle kampić. Black Panther. Ostatnio grałem w tej tej. E, Subce S U osiemnaście. Drugim tierem. Jakiś gościu mnie taranował cały czas. To go rozwaliłem. O. Gdzie jesteś? A tu jesteś. Gdzie polecam ten typ dziewięćdziesiąt pięć? O, tu jest. Uwaga, czy trafimy? Nie, no rusza się. O, uwaga! O, jak ładnie. Cofam to, działo jest naprawdę fajne, celne. Przede wszystkim duża penetracja, tak jak w zwyczaju, a mają artylerię. Powiem wam, że zdziwiłbym się, gdyby ta arta z drugiego poziomu coś zniszczyła. Trzeba było odjechać trochę. O. M pięć Stuart się pojawił. Zaraz coś spróbujemy z nim co zrobić. Ale ja tam marder go. O, jeszcze. Dobra. O. Nie no, jakoś... Dobra, podpalenie. I marder ładnie go rozwalił. Ta arta z obraca-, z obracaną wieżyczką mi się podoba bardzo. Z tym artą są małe zarobki, bo gdyby, wiecie, coś miało z satelity walić, jeszcze duże zarobki mieć, to by było praca ekstra. Że tak powiem. Dwie arty mają. No, trochę się przybliżę, bo całej mapy nie widzę. I w ogóle prawie nie wykrywam. Dziwię się tej artylerii, że w, w ogóle położenia nie zmieniła. Haribo kropka p l. Tu sobie pojadę. Okej. Lux. O, Lux zniszczył M osiem A jeden. Lux się pewnie cieszy.
Nic nie widać. Dziwne to jest. Baboczek jedzie do przodu. No, sto osiemdziesiąt pięć B czuwa, dlatego baboczkom się nic takiego strasznego stać nie powinno. Zobaczcie, gościu wyjedzie do przodu. Wiecie co, ja bym się jakoś specjalnie, ja bym jakoś specjalnie nie jechał do przodu. Ponieważ wiecie, spot i złoja końca mapy by nas, nie wiem, taka Matilda wzięła. O. Okej. Wespe, Wespe. To jest T P dziewięćdziesiąt pięć, a my zniszczyliśmy? T P dziewięćdziesiąt jeden, no wiecie, taki typ dziewięćdziesiąt pięć na hita by od Wespe nie poszedł. No chociaż. To co, gdzie jest to? A, dobra. Już wszystko kapuję, chociaż co to tam było? Ja rozumiem, że nikogo jeszcze nie wykryłem. Nie no, ja bym nie wierzę tak jak ten Haribo. Widać już, że to nie jest Hallack. O! Dobra. Wyświeciła się Matilda. A, sto osiemdziesiąt pięć B nam fraga zabrał. Dobra, także na, na tej bitewce myślę, że na tym jednym fragu się skończy. Teraz wyjadę do przodu i pewnie zginę. Zakończymy ten odcinek, także maile piszcie, powtórki wysyłajcie i do zobaczenia.